Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak wykasować inspekcję serwisową w Mercedesie klasy A. To jest ta klasa W169 z roku 2011. Będziemy do tego używać przycisków na kierownicy po lewej i po prawej stronie oraz przycisku do resetowania przebiegu dziennego na liczniku. I robimy to w taki sposób, że wyłączamy sobie zapłon, następnie przekręcamy kluczyk w pierwszą pozycję i strzałkami tymi na kierownicy wybieramy sobie tak, żeby był wyświetlony przebieg na liczniku, tak jak w tej chwili. I w tym momencie trzykrotnie naciskamy przycisk resetowania w szybkim czasie. Raz, dwa, trzy. Ok, pojawiło się napięcie. Teraz strzałkami góra-dół wybieramy sobie, co chcemy tutaj zrobić. Chcemy potwierdzić serwis. Teraz nie używając strzałek po lewej stronie, tylko plusa i minusa, przechodzimy sobie w dół i wybieramy potwierdzenie. Potwierdzamy dolnym przyciskiem tutaj. Jeszcze raz. Serwis potwierdzony. Teraz możemy sobie tym przyciskiem wyjść. Wyciągamy kluczyk, odpalamy. I tyle. Po robocie.